Każdy kęs to historia, każdy smak to nuta. Kangur w Sydney, świat smaku to jego miejsce. Głodny kangur w mieście marzeń. Szukam przysmaków, nie mam żadnych wahań. Sydney czeka, Sydney wzywa, miasto marzeń.
Hello, hello! Tak, tak wiem, miało być sto plaż, a dalej siedzimy w tym molochu. No ale muszę wam coś pokazać. Pokażę wam mieszkanie, penthouse o powierzchni tysiąc sześćset metrów kwadratowych za bagatela trzysta sześćdziesiąt milionów złotych, sto czterdzieści milionów dolarów australijskich. Dla porównania najdroższe mieszkanie w Polsce, usytuowane na gdańskiej wyspie Spichrzów, zostało sprzedane na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku za prawie dwadzieścia pięć milionów złotych. Nabywca kupił penthouse, który ma czterysta trzydzieści pięć metrów kwadratowych, czyli jakieś pięćdziesiąt siedem tysięcy złotych za metr kwadratowy. Niesamowity trzypiętrowy penthouse z dziewięcioma sypialniami został ogłoszony najdroższym domem w Australii. Został sprzedany za ponad sto czterdzieści milionów dolarów. Wynik ten pobija wszystkie dotychczasowe rekordy cen domów i apartamentów w Australii, w tym zeszłoroczną sprzedaż Fairwater, posiadłości Point Piper za sto milionów dolarów miliarderowi technologicznemu Mike'owi Cannon Brooksowi oraz zakup dwupiętrowego apartamentu przez Jamesa Packera w dwa tysiące siedemnastym roku za sześćdziesiąt milionów dolarów w sąsiadującym budynku One Barangaroo należącym do Crown Resorts. Plany mega penthouse'u o powierzchni tysiąc sześćset metrów kwadratowych obejmują dziewięć sypialni, efektowny hol wejściowy, ośmiometrowe sufity, basen na dachu, spa, siłownię i dużą sypialnię główną, której wielkość dorównuje rozmiarom wielu domów rodzinnych. Pomimo ogromnej powierzchni wewnętrznej, cena za metr kwadratowy została przekroczona i przekroczyła poziom stu tysięcy dolarów. Właścicielem One Barangaroo jest firma Crown Resorts, która jest jednym z największych operatorów hoteli i kasyn w Australii.
Głodny kangur w mieście marzeń. Szukam przysmaków, nie mam żadnych wahań. Sydney czeka, Sydney wzywa, miasto marzeń.
Zacznijmy dzień od zdrowego śniadania w The Grounds of the City. Tam czeka na Ciebie świeżo parzona kawa, chrupiące tosty z awokado, domowej roboty granola i mnóstwo pysznych, pełnowartościowych dań.
To idealne miejsce, by naładować energię na cały dzień w wyjątkowej atmosferze. The Grounds of the City to restauracja zlokalizowana w samym sercu Sydney, przy pięćset George Street, w kompleksie The Galleries. Lokal ten łączy w sobie urok lat dwudziestych dwudziestego wieku z nowoczesnym komfortem, oferując gościom wyjątkowe doświadczenie kulinarne.
Hej, dzisiaj jemy sałatkę niespodziankę. To jest sałatka śniadaniowa. Mamy kaszę. Mm. Jajka.
Sałatka śniadaniowa. Kasza jaglana, zielenina, pomidorki koktajlowe, gruszki, awokado, jajka w koszulkach, sos holenderski z ziołami. Cena dwadzieścia cztery dolary.
Gotowane gruszki, brokuły, pomidorki, jajka, awokado i kasza. Ketchup. Rewelacja, polecam. Jeżeli jesteście na diecie, to możecie to wcinać. No tutaj mamy awokado na toście. Prezentuje się fajnie. Koperek. Zdejmujemy. Mamy tutaj salmona, bekon, rzodkiewki, sereki. No. O.
Awokado na grzankach, chleb na zakwasie, jajko w koszulce, awokado, pomidory, rzodkiewka, feta, mięta, limonka, salsa verde. Cena dwadzieścia cztery dolary.
No jak dla mnie jest bekon troszeczkę bardzo za bardzo wysmażony. Prezentuje się fajnie. Bardzo ładnie wygląda na talerzu. Wolałabym tą sałatkę.
No dobra, oceniamy. Sałatka śniadaniowa. Wygląd siedem, smak osiem, cena osiem, rekomendacja osiem, parkowalność pięć. Ocena ogólna to trzydzieści sześć punktów. Awokado na grzankach. Wygląd siedem, smak cztery, cena osiem, rekomendacja dwa, parkowalność pięć. Ocena ogólna to dwadzieścia sześć punktów. Nasza wizyta w The Grounds of the City pozostawiła mieszane odczucia. Choć wystrój restauracji robi ogromne wrażenie, elegancki, klimatyczny i dopracowany w każdym detalu.
To niestety reszta doświadczenia nie była na tym samym poziomie. Jedzenie okazało się przeciętne, bez większych zachwytów. Największym rozczarowaniem była jednak obsługa, która była nieuprzejma i wręcz ponaglała nas do szybkiego zapłacenia rachunku, aby zrobić miejsce dla kolejnych klientów. To sprawiło, że nasza wizyta była bardziej stresująca niż przyjemna. Podsumowując, nie polecamy tego miejsca. W zależności od tego, z kim rozmawiasz, Australijczycy są albo bardzo dumni, albo po cichu zawstydzeni, że współczesny kraj, przynajmniej jego część, został pierwotnie założony jako kolonia karna. Innymi słowy, cały kontynent w czasach nie tak dawno temu był niewiele więcej niż wyidealizowanym więzieniem. Istniały jednak umysły, które wyobrażały sobie Australię, jaką znamy dzisiaj. Nowoczesny, rozwinięty kraj z rozwijającą się gospodarką, globalnym zasięgiem kultury popularnej i siecią steakhouse'ów. Po drodze jednak było wiele potknięć i wybojów. W końcu nie buduje się kraju światowej potęgi przy pierwszej próbie. Kiedy Lachlan Macquarie rozpoczął swoją kadencję jako gubernator Nowej Południowej Walii w tysiąc osiemset dziesiątym roku, jednym z jego pierwszych celów było zbudowanie nowego szpitala dla Sydney. Jednak rząd brytyjski odmówił finansowania dużych robót publicznych w kolonii, więc zawarł umowę z handlarzami rumu, którzy pozwolili im importować czterdzieści pięć tysięcy galonów tego trunku w zamian za budowę szpitala rumowego. Niestety zyskał on złą sławę z powodu prymitywnych praktyk upuszczania krwi i makabrycznych eksperymentalnych metod leczenia. Przepełniony i ze słabą wentylacją szerzyła się również dysenteria. Stąd też przylgnęło określenie Sydney Slaughterhouse. Budowa obiektu była szeroko krytykowana. Miejsce wymagało remontu niemal natychmiast po wybudowaniu. Budynek nadal stoi do dziś, mieszcząc zarówno mennicę, jak i parlament Nowej Południowej Walii. Co dowodzi, jak przypuszczamy, że Macquarie wiedział, do czego dąży, nawet jeśli miał niezwykły sposób działania. Dobra, teraz opowieść trochę o kościach, trochę o cmentarzu. Założony przez gubernatora Artura Philipa i pastora Richarda Johnsona w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym drugim roku i rozbudowany przez starego kumpla Macquarie w tysiąc osiemset dwunastym roku. Stary cmentarz w Sydney znajdował się kiedyś na skraju miasta. Obecnie znajduje się tuż pod naszymi stopami, za każdym razem, gdy zatrzymujesz się na stacji Town Hall. Technicznie rzecz biorąc, ekshumowali i przenieśli większość gnijących mieszkańców, gdy wyznaczono nowy cmentarz na Brickfield Hill, ale kości pojawiały się jeszcze w dwa tysiące siódmym roku.
Sydney Central Business District to tętniące życiem centrum finansowe i kulturalne Australii. Miejsce to przyciąga nie tylko turystów, ale również mieszkańców, którzy decydują się na życie w jego sercu. Rozciąga się na obszarze około czterech kilometrów kwadratowych, obejmując kluczowe lokalizacje, takie jak Martin Place, George Street oraz Circular Quay. Niedaleko znajdują się ikoniczne budowle, takie jak Sydney Opera House i Harbour Bridge, co czyni to miejsce atrakcyjnym zarówno dla mieszkańców, jak i turystów. Z danych statystycznych wynika, że w centrum mieszka około dwadzieścia cztery tysiące osób, przy czym większość populacji stanowią osoby w wieku dwudziestu pięciu do trzydziestu czterech lat. Wysoki odsetek mieszkańców to profesjonaliści związani z branżą finansową, technologiczną oraz sektorem usług. Ponadto wzrasta liczba studentów, którzy decydują się na wynajem mieszkań blisko uniwersytetów i instytucji edukacyjnych. W centrum przeważają mieszkania w wieżowcach oraz apartamentach. Ceny wynajmu mieszkań w centrum Sydney są znacznie wyższe niż w obszarach podmiejskich. Średnia cena wynajmu za jednopokojowe mieszkanie w C B D wynosi około dwa tysiące pięćset dolarów australijskich miesięcznie. Dla porównania w przedmieściach ta sama nieruchomość kosztuje przeciętnie tysiąc osiemset dolarów australijskich. Zobaczmy, co mają agenci aktualnie na rynku. O, fajna cena. trzysta tysięcy dolarów, nieźle. Ach nie, to nie mieszkanie, to miejsce parkingowe. Na dzień dzisiejszy w rankingu najdroższego miejsca parkingowego w Sydney pierwsze miejsce zajmuje Notts Avenue, Bondi Beach, trzysta cztery tysiące siedemset dolarów. Okej, szukamy dalej. Powiem szczerze, że za pół miliona dolarów nie za wiele można znaleźć, co najwyżej jakieś studio bez widoku, gdzieś w piwnicy. Tanio nie jest, więc milion na dzień dzisiejszy to minimum. Jeżeli chodzi o wynajem, to trzeba liczyć jakieś sześćset do osiemset dolarów na tydzień za jednopokojowe mieszkanie. A coś lepszego z widokiem na Sydney Harbour to musisz wydać ponad tysiąc dolarów na tydzień. Pomimo wysokich kosztów wynajmu, mieszkańcy centrum miasta mogą korzystać z licznych udogodnień, co wpływa na ich jakość życia. Koszty życia, uwzględniając wydatki na jedzenie, transport oraz rozrywkę, pozostają jednak wysokie. Średni miesięczny koszt życia dla jednej osoby wynosi około cztery i pół tysiąca dolarów. Jednym z problemów życia w centrum jest wysoki poziom hałasu Oraz ograniczona przestrzeń życiowa. Mieszkańcy często borykają się z uciążliwościami związanymi z natężeniem ruchu oraz turystami odwiedzającymi centrum. Na pięćset sześćdziesiąt dziewięć przedmieść Sydney sklasyfikowanych pod kątem jakości życia, Sydney C B D zajmuje wysokie trzecie miejsce.
Szlajam się po Sydney, miasto tętni życiem, to ja. Głodny kangur, szukam smaku w tym molochu. W ręku mapa, w głowie myśli, karta płaci za rachunki. Restauracje już czekają, już tam idę, kicam tam. Luz, wrzucam na luz, kicam w stronę Bondi Beach. Może zamówię fish and chips. W gazecie w nadmorskim pubie spróbuję lokalnych specjałów, ostrygi z białym winem. Na obiad stek z frytkami, później deser pawlowa i espresso. Z każdym skokiem czuję, że świat smakuje lepiej.
Cześć kochani, dzisiaj zabieram Was na lunch do najwyższej wieży w Sydney, trzysta metrów nad poziomem morza, osiemdziesiąty drugi level.
Głodny kangur nie byle gdzie zaspokaja apetyt. Dziś wjeżdżamy na szczyt Sydney Tower, gdzie smaki podobno są równie wysokie, co widoki. Czy aby na pewno? Przekonajmy się. Sydney Tower, znana także jako Sydney Tower Eye, to najwyższa budowla w Sydney i druga najwyższa wolnostojąca konstrukcja w Australii, po Q One Tower na Gold Coast. Jest ikoną panoramy miasta i popularnym punktem turystycznym, oferującym jedne z najlepszych widoków na Sydney. W dwutysięcznym roku, podczas Igrzysk Olimpijskich w Sydney, wieża zaczęła się mocno kołysać. Wiele osób myślało, że to trzęsienie ziemi, ale był to efekt tłumu skaczącego na stadionie podczas meczu piłki nożnej. Wieża jest wyposażona w sześć nowoczesnych wind, które umożliwiają szybki dostęp na samą górę w zaledwie czterdzieści sekund. Wieża ma czterysta dwadzieścia okien, które myte są przez półautomatyczną maszynę do mycia okien o nazwie Charlie. System przetwarza i filtruje pięćdziesiąt litrów wody i potrzebuje dwóch dni, aby umyć wszystkie okna. Nad myjką do okien znajduje się zbiornik na wodę o pojemności sto sześćdziesiąt dwa tysiące litrów, który działa jako stabilizator, a także jako system zraszający w przypadku pożaru. Budowa Sydney Tower rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku i została ukończona w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku. I od tego czasu pełni różnorodne funkcje, w tym jako punkt widokowy, restauracja i centrum nadawcze. Feast w Sydney Tower to ekskluzywny bufet, który oferuje nie tylko szeroki wybór potraw, ale także niezapomniane wrażenia z jedzenia na wysokości dwustu pięćdziesięciu metrów nad ziemią na osiemdziesiątym drugim piętrze.
Obracająca się restauracja pozwala cieszyć się panoramicznym widokiem na całe Sydney, co czyni każdą wizytę wyjątkową. W menu można znaleźć lokalne, australijskie specjały, takie jak owoce morza, soczyste steki i świeże warzywa, a także dania inspirowane kuchniami z całego świata. Bufet słynie z wysokiej jakości produktów i różnorodności smaków, od klasycznych potraw po nowoczesne kompozycje kulinarne. Nie brakuje także bogatego wyboru deserów, w tym świeżych owoców, ciast i lodów. Sky Feast w Sydney Tower nie zawsze robi wrażenie na gościach, a opinie na temat oferty są mieszane. Podczas gdy niektórzy goście docenili różnorodność bufetu, inni uważają, że jakość jedzenia nie odpowiada wysokiej cenie. Cena bufetu za osobę waha się od dziewięćdziesięciu do stu pięćdziesięciu dolarów. Atmosfera jest często porównywana do gwarnego food courtu, a nie do ekskluzywnego doświadczenia, jakiego można się spodziewać ze względu na przestarzały wystrój. Nie jest to pięciogwiazdkowa restauracja, ale fantastyczne widoki miasta rekompensują kiepskie jedzenie.
Tu mamy łososia, dwa rodzaje past, warzywa grillowane, dynia, ziemniaczki i jakieś pierożki. Kochani, ocena ogólna tych wszystkich dań jest różna. Niektóre rzeczy mi smakują, niektóre naprawdę nie wchodzą. Ogólnie rzecz biorąc, jedzenie na wieży nie jest złe, ale też nie jest rewelacyjne.
Czy polecamy to miejsce? Stanowczo tak. Czasami jedzenie nie jest najważniejsze. Ze względu na dużą ilość potraw, tym razem ocenimy ogólnie. Wygląd sześć, smak trzy, cena trzy, rekomendacja siedem, parkowalność sześć. Ocena ogólna to dwadzieścia pięć punktów na pięćdziesiąt możliwych.
Głodny kangur w mieście marzeń, szukam smaków, nie mam żadnych wahań. Sydney czeka, Sydney wzywa, miasto marzeń. Kulinarne podróżowanie, moje serce płonie. Każdy kęs to historia, każdy smak to nuta. W tej podróży każdy krok nowe wrażenie przywita. W sercu Sydney czuję smaki, czuję magię podróżnicy. Smakujcie życia z uśmiechem, niech przygoda trwa.
Słońce znika zmierzch w blasku dnia. Sydney wzywa wśród fal życie gra. Jachty tańczą na wodzie, luksusy czekają. Kasa w kieszeni, dziś świat nam się otwiera.
Bezdomność w obszarach miejskich jest złożonym problemem społecznym, który wymaga wieloaspektowego podejścia do zrozumienia jego przyczyn i skutków. Nie będziemy tutaj rozwijać problemu, gdyż to będzie dobry temat na cały odcinek. Podamy Wam kilka suchych danych statystycznych. Zgodnie z danymi Australian Bureau of Statistics z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku liczba osób uznawanych za bezdomne w centrum Sydney wzrosła o około czternaście procent w ciągu ostatniej dekady. Z danych wynika, że w centrum żyje prawie tysiąc trzysta osób bez dachu nad głową, z czego znaczna część to osoby dorosłe w przedziale wiekowym od dwudziestu pięciu do pięćdziesięciu lat. Analiza demograficzna ujawnia, że bezdomność dotyka głównie mężczyzn, około sześćdziesiąt procent populacji bezdomnych, oraz osoby pochodzące z różnych grup etnicznych, w tym aborygenów, którzy są szczególnie narażeni na wykluczenie społeczne. Na koniec obiecana perełka. Otóż, kochani, stoimy teraz nad podziemnym jeziorem. Tak to jezioro nazywa się Lake Saint James. Tajemniczy podziemny zbiornik wodny pod stacją Saint James, gdzie podobno czają się albinosy i gdzie tygodniami w ciemności odbywają się tajne szkolenia wojskowe. Jezioro Świętego Jakuba ma jeden kilometr długości i w niektórych miejscach nawet pięć metrów głębokości. A co najbardziej zadziwiające, znajduje się tylko dwadzieścia metrów poniżej Shakespeare Place. Jezioro przebiega pod ogrodem botanicznym za Macquarie Street i między Biblioteką Stanową a Konserwatorium Muzycznym. Miasto jest usiane tunelami, które powstały na skutek wczesnej budowy kolei, między innymi pod Hyde Parkiem. Niebezpieczna droga, którą można dotrzeć do jeziora, zaczyna się od niemal pionowego zejścia. Dalej krótki spacer po rozpadającej się ścieżce. Następnie wspinaczka po kopcu starych gruzów, wspinaczka po wąskiej drewnianej drabinie i zsuwanie się po błotnistym zboczu. W końcu oto jest jezioro, zakręcające w dal, lśniąca woda, w której pływają węgorze, być może i raki. To naprawdę widok godny podziwu. Jaskiniowe jezioro Saint James powstało na końcu opuszczonego dwutorowego tunelu, który został wykopany w latach dwudziestych dwudziestego wieku pod linię łączącą stację Saint James z zachodnimi przedmieściami. Niestety linia nigdy nie została ukończona. Jeśli plany Sydney Water i Rady Miasta zostaną zatwierdzone, jezioro stanie się wielką podmiejską tamą, gromadzącą i przechowującą wody opadowe w celu nawadniania królewskich ogrodów botanicznych.
No dobra, jeszcze jedna historia na koniec. Tym razem historia z przymrużeniem oka. To jedna z najstarszych miejskich legend Sydney i z pewnością najbardziej sprośna. W rzeczywistości opowieść, która rozwinęła się w całkiem niezwykły mit. Historia głosi, że gdy pierwsze skazanki przybyły na brzeg w Sydney szóstego lutego tysiąc siedemset osiemdziesiątego ósmego roku. Skazani mężczyźni byli przepełnieni radością i po wypiciu dużej ilości rumu wszyscy bez wyjątku oddawali się nocnym zabawom w The Rocks ku obrzydzeniu władz. Hmm, całkiem niezły sposób na rozpoczęcie osadnictwa. Podsumowując, centrum Sydney to dynamiczna i rozwijająca się dzielnica, która oferuje mieszkańcom i przedsiębiorcom liczne możliwości. Jej historia, rozwinięta gospodarka, doskonała komunikacja oraz atrakcyjne warunki dotyczące jakości życia sprawiają, że jest to jedno z najbardziej pożądanych miejsc do życia i pracy w Australii. Dzięki, że byliście z nami w tym odcinku. Jeśli podobało się Wam to, co zobaczyliście, zostawcie lajka, napiszcie komentarz i oczywiście subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych przygód. Wasze wsparcie naprawdę pomaga rozwijać Głodnego Kangura. Widzimy się za dwa tygodnie w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.